Bardzo dziękujemy. To były Singing Birds, a dobra wiadomość jest taka, że te ptaszyny za daleko nie odlatują, bo jeszcze pojawią się dziś specjalnie raz dla Państwa w trakcie warszawskich koncertów świątecznych. My w tym międzyczasie, w trakcie występu dziewczyn, dokonaliśmy tutaj pewnego przemeblowania i teraz zaprosiłbym Państwa tuż obok sceny. Powstało takie miejsce, powstała scena, na której już za moment zaprezentuje się Teatr, który jest spadkobiercą polskiej szkoły pantomimy, bo chyba tak można powiedzieć o Teatrze Akt, który konsekwentnie od lat realizuje swoją artystyczną wizję i co najważniejsze, swoimi wszystkimi realizacjami udowadnia, że teatr niezależny można tworzyć na bardzo wysokim, ba profesjonalnym poziomie. Uwielbiają występować właśnie mm, będąc w bezpośrednim e, kontakcie z widzami. Więc chyba teraz mogę gorąco i serdecznie zaprosić na występ Teatru Akt.
No i e, ja